Cześć wszystkim. Jesteśmy przy grządce, którą wysiewałam 7 sierpnia. Tutaj słonecznik i rzeżucha. Takie właśnie szybkie rośliny na kiełki. I zobaczcie sobie ten słonecznik, on jest w sam raz do zbierania. I ja go dzisiaj zetnę całego i będę sobie przechowywać to, co nie zjem, od razu w lodówce, w pojemniku. Wtedy to się fajnie tak do tygodnia spokojnie utrzyma. Bo on wyższy już, gdy sobie wypuści tą drugą parę liści i to będzie już takie większe, zaczyna być gorzki. A teraz jest właśnie taki fajny w smaku. Właśnie taki słonecznikowy, trochę orzechowy. No i to jest takie leciutko gorzkawe, ale naprawdę lubię to. Szczególnie dodać sobie do sałatek, do kanapek. Fajnie smakuje. Ale właśnie im większe, tym będzie już bardziej nie nadawało się do jedzenia, dlatego trzeba to ściąć. Natomiast rzeżucha spokojnie może sobie rosnąć. Tutaj takie gniazdo się zrobiło. U nas były burze, grad, no ale większych szkód nie ma. Chociaż grad naprawdę był wyjątkowo duży, tylko na szczęście jakoś tak rzadko te kulki spadały, ale zobaczcie, jakie dziury. O, to są właśnie uszkodzenia po gradzie. Na szczęście nie ma ich dużo. I wracamy do rzeżuchy. I ją można też już ścinać sobie nożyczkami do kanapek, do różnych dodatków, do koktajli. I ona w takiej formie ścięta będzie już odrastać. Bo gdybym ją ścięła, tak jak teraz ten słonecznik, czyli jest jedna łodyżka, obcinam sobie, to tutaj widzicie cały stożek wzrostu usuwam i to już nie odrośnie, bo nie ma z czego. Natomiast tutaj już jest kilka par liści i jak sobie to zetnę na tej wysokości, to to już będzie odrastać. Czyli ta rzeżucha będzie tutaj dosyć długo, bo można ją właśnie ścinać wielokrotnie. To taki bardzo króciutki filmik, żebyście byli na bieżąco, co z tego wyszło i żeby Was zachęcić, że to jest naprawdę szybka sprawa i nie trzeba dużo miejsca, żeby móc sobie coś takiego wysiać. Też pamiętajcie, że sierpień to jest właśnie dalej czas zbiorów. Cokolwiek mamy na działkach, ogródkach, no to trzeba to przerabiać, tak? Dużo cukin, dynie się zaczynają, pomidory, ogórki, tak? Nadal to wszystko trzeba zbierać.
przerabiać, zwyczajnie zużywać, żeby nie zapomnieć o tym, bo zwyczajnie szkoda zostawić to. Może jeszcze krótki spacerek po ogródku, co teraz się dzieje. Tutaj dalej kapusty, no trochę właśnie podziurawione przez te warunki pogodowe. Marchew też już zbieramy. Ona jest taka nierówna, bo była wysiewana w tym roku 3 razy, bo tutaj przechodziły sobie rzesze ślimaków i robiły mi pod górkę. I tutaj szpinak już sobie pięknie wyszedł. Wygolone już truskawki. Jeszcze będę je nawozić kompostem w tym sezonie. Odgarniać te zrębki i pod korzenie w rządkach właśnie wysypywać kompost. I to będzie koniec pracy przy truskawkach na ten sezon. Fasolka pięknie owocuje. No ogórki to już kończą się. I tutaj właśnie sałata już sobie zeszła. Tu kolejny szpinak w tych chwaścikach. A tutaj koper już właśnie schodzi. No oczywiście tam w szklarni pomidory. Też trzeba je przerabiać, zbierać. Ale na razie jest ok z nimi. Tutaj kapusty też już ich coraz mniej, bo zjadamy. Jedna, zobaczcie, niedopilnowana, którą obsiadły gąsienice. Zobaczcie, jak to później wygląda. <laughs> Zostawiłam, żeby właśnie pokazać takiego szkieletora. Tutaj się lepiej uchowały. Najlepiej te czerwone, bo są twardsze. Tak jarmuże. Też to, co się nie uda zjeść od razu. Ja lubię taki zasmażany na patelni, ale jarmuż jest specyficzny. On jest taki dosyć szorstki. Warto blanszować te liście, zanim się wrzuci na patelnię. Ale jeśli nie da się tego przejeść od razu, to też można mrozić. Umyć sobie, osuszyć te liście, powykrawać te takie twarde łodygi i poszarpać na kawałki i właśnie do zamrażarki. I to na koktajle potem wyciągasz gotowe, rozbijasz blenderem, dodajesz inne dodatki, które lubisz i gotowe. Tutaj ta łoboda, no mam nadzieję, że się doczekam nasion. Że coś z tego będzie.
Tutaj no, jeszcze są niedojrzałe na pewno. Nie chcę się ostrość ustawić. Tam cukinie też, znowu jest kolejny rzut cukin. I jeszcze te ich liście pousuwałam, te, które już były takie w kropki, byle jakie. I ona rośnie sobie dalej. Że nie ma co panikować. Warto pousuwać czasem to, co już brzydko wygląda i dać szansę roślinie. Czasem przy dobrej pogodzie jeszcze zaowocuje. Ja już tu dzisiaj zbierałam na leczo cukinie, pomidory, papryki. W szklarni papryk nie będę sadzić w przyszłym roku, bo szkoda mi miejsca. Na takim małym krzaczku to jest zaledwie parę sztuk. No a też potrzebuję miejsca. I tutaj dynie dochodzą. Trzeba spróbować już tą kukurydzę, bo to znamie jest takie już tutaj brązowe. To znak, że powinna być dobra do jedzenia. I dzikie pomidory za kukurydzą. Zobaczcie, astry już. I słoneczniki pochylają głowy. A tam jeszcze się prężą. Dobra, to tyle, żeby nie przeciągać. Chodziło mi tylko, żeby wyspowiadać się z tych kiełków, bo obiecałam. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym nagraniu.